Moje drogi, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy mówić o biżuterii. Będę pokazywać ją na swoich przykładach. No, opowiem troszkę, jak ją tutaj najlepiej jest wybierać i jak ja kupowałam i jak ja zbieram tą swoją kolekcję biżuterii. Dobra, zacznijmy od tego, że ja radzę Wam zastanowić się na tym, jaki metal Wy chcecie mieć u siebie, jaki wybieracie, jaki Wam się podoba. Ja powiem Wam, że ja zaczynałam od srebra. Mi się srebro podobało i też oczywiście ono mi pasowało lepiej, bo jeśli ja wybiorę 24-karatowe złoto, no to bądźmy szczere, to nie będzie najlepszy wybór dla mnie. Ono jest dla mnie za ciepłe. Ja mam podton zimny, więc dla mnie srebro, białe złoto jak najlepiej pasuje, o wiele lepiej niż takie złoto. Jednakże, no obecnie to złoto jest bardzo takie modne, popularne. Mi się też podoba, jak ono wygląda. Biorąc pod uwagę, że złoto teraz jest 18-karatowe, 14-karatowe. Ono dla mnie po prostu wygląda lepiej, w sensie na mnie, dla mojego zimnego tego podtonu, ponieważ po prostu ono ma w sobie więcej domieszki srebra, tak? Ono nie jest tak bardzo intensywnie złote. I takie złoto ja mogę też sobie wybierać i w tym wyglądać dobrze. Dlatego tutaj Wy, dziewczyny, też musicie wybrać ten metal, który Wam pasuje i wybieramy ten metal głównie ze względu na nasz podton zimny czy ciepły. Tutaj ja Wam radzę, jeśli zimny, jeśli Wam się podoba srebro, białe złoto, to wybierajcie to jak najbardziej. Wam to będzie pasować idealnie. Jeśli wiecie, tak wybierać dla mnie, co pasuje idealnie, dla chłodnego ogólnie podtonu, to oczywiście na 100% będzie pasować srebro. A to złoto, nawet 14-karatowe, nawet 18-karatowe, no troszkę gorzej, ale też okej, też dobrze, też fajnie. Tym bardziej, że ono jest teraz takie modne, dlatego wtedy ono to wszystko wygląda lepiej, co jest modne teraz. Jednakże 24-karatowe złoto i na przykład ja mam jakieś kolczyki po prababci, no ja nie mogę tego włożyć na siebie, bo ja nie wyglądam wtedy dobrze, <laughs> bo one mają zbyt dużo złota w sobie. Dobra, przejdźmy teraz do kolejnego zagadnienia. Tak po prostu mam tutaj rozłożone swoje tutaj kolczyki, biżuterię i tak spoglądam na to. Kolejna rzecz, na którą ja chcę zwrócić Waszą uwagę, to żeby mieć taki dobry balans między tańszą biżuterią a droższą.
Całość możesz obejrzeć w Klubie Współczesnych Kobiet. Serdecznie zapraszam.